Her alarm goes off and she gets up to watch the morning news. Doesn't work no more, but tells a lot of stories about her youth. Drinks more lately and got pills in many different colors too. Morning light is showing, she moves the chair to look out at her view. But her shop was built right across the street, and it stands where the sunrise used to be. In the afternoons on the couch to read, goes through old pictures and memories. Our heroes have been forgotten. Our heroes so brave and bold. Our heroes have been forgotten. Our heroes so they got old. Our heroes have been forgotten. Our heroes so brave and bold. Our heroes have been forgotten.
A więc mamy zimę w Holandii. Nie taką, taką z przyczajówki, tylko taką prawdziwą. Gdzie mróz jest mrozem, gdzie dzieciaki mogą na sankach jeździć, zobaczcie, sanki powyciągali. Nie ma dużo tych dzieci, ale jest. Ja dzisiaj na krótkiej przejażdżce, bo te minus, minus trzy, które miałem na telefonie, no, wyglądają nie za przyjemnie. No ale sobie tu pokrążę. Zobaczę, które drogi rowerowe są odśnieżone, bo tam, gdzie nie odśnieżone, to skuło lodem i jazda jest naprawdę niebezpieczna. I sobie tutaj tak pokrążę po tych głównych y, drogach rowerowych. <clears throat> No bo po tych innych się nie da, no niestety. Dzisiaj poruszam się na najstarszym rowerze w mojej stajni. Rower ma już dwadzieścia... Kurczę, muszę to policzyć. dwadzieścia trzy lata ma.
Chyba się pomyliłem. Plus pięć. dwadzieścia osiem lat. dwadzieścia osiem lat ma rama od tego roweru. To jest mój pierwszy rower, który kupiłem za pierwszą wypłatę w pracy. No tak to wygląda. Teraz to jeździ mój syn. I tak naprawdę to, to jest najbrudniejszy rower w moim domu. Więc yy, myśląc o tym, że na drogach, na drogach jest teraz dużo soli, to mi go nie żal po prostu. A niebawem, niebawem rower stanie się dawcą części dla złomka, a rama powędruje gdzieś, gdzieś na strych, czy nie wiem, no na pewno nie sprzedam, bo to jest sentyment i zostanie z-, ze mną, aż zabraknie miejsca w domu. No, tak wygląda mój pierwszy rower, którym się poruszałem. Nie nazywał się Magura, to jest Daves. Naklejki tylko, bo rama została odrestaurowana. Także to jest rower marki Daves. Angielska rama, solidna, od Reynoldsa. Także projektant tej ramy konkretny. Dobra, a ja ruszam dalej. Jakieś kółeczko jeszcze, nie wiem, nie wiem gdzie pojadę. Nie wiem, nie mam pomysłu. Coś, po, coś, coś wyjdzie. A ja wam to pokażę. Teraz spróbuję się przedrzeć przez taki odcinek, który nie jest główną trasą, ale jest tylko kawałek do głównej trasy, także zobaczcie, tam jest droga rowerowa. Trzeba jakoś to przejechać. Trzeba to jakoś przejechać, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Kawałek tylko. Także zobaczymy. Łatwo nie jest. O, prawie bym leżał. Powiem wam, że pomysł nie jest najlepszy. Lepiej jechać tu śniegiem. Śniegiem jakoś jadę.
Bo na tych, na tym zmarzniętym błocie pośniegowym to skacze jak piłka. Muszę dodać jeszcze to, że żaden z moich rowerów nie jest tak stricte przygotowany do jazdy, yy, jak to powiedzieć, po, po błocie. Nie ma żadnych e, agresywnych opon. Nie mam żadnych agresywnych opon. Wszystko jest raczej na trasy mieszane, gdzie przewaga jest asfaltu. Ale jadę. Powiem wam, że ten kawałek trasy zrobił mi ciepełko. Ale mam nadzieję, że tu jest szkoła i zaraz za drogą będzie już normalniej. Kurwa, skaczę jak piłka. Jestem. O. No i tam bokiem na Lido. Tam prosto też bym nie pojechał. I mamy normalną drogę. Chyba dzisiaj będziemy się tylko trzymać takich dróg, bo inne będą kosztowały dużo wysiłku. Przecież nie ma problemu, można trochę wysiłku też dać z siebie. Ale nie, nie, będę raczej unikał wypadku.
You wanna know Was beginning of love. You look so high, but you can't see enough. Just find it and take it, don't let regret it. Make me your only one. You choose it, don't lose it, don't let confuse it. Only then you'll be gone. Feel like, feel like, feel like that. Feel like, feel like, feel like that. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby.
Takie koniki. A ja już do domu. Słuchajcie, z tej mroźnej wyprawy, takim końskim akcentem, ja się będę z wami żegnał. Padła jedna bateria, zimno jest, także kręcenie bardzo hardkorowe. Jeżeli ktoś by chciał kręcić jakiś film i vloga i coś gadać, to można sobie łatwo gardło rozwalić. No ale ja się przejechałem, teraz stoję, to mogę wam trochę popowiadać. A jeżeli jesteście tutaj, w tym miejscu, no to subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Za wszystko będę wdzięczny. A my się widzimy na kolejnych wyprawach. Trzymajcie się.